W Kościele Chrystusowym święte Triduum, święta Paschalne to najważniejsze dni w roku liturgicznym. Uczeń Pana, chrześcijanin, stara się wnikać w głębie tajemnic męki, śmierci, zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wielki Czwartek chcemy przeżywać mszę świętą Wieczerzy Pańskiej w duchu żywej, głębokiej wiary, klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, który ustanowił Pan Jezus w Wieczerniku. Wielki Czwartek. I ta tajemnica jest dla każdego z nas źródłem mocy ducha. Gdy karmimy się chlebem niebieskim, starcza nam sił w pielgrzymce ziemskiej w drodze do domu Ojca. Na każdym z etapów naszego ziemskiego życia możemy realizować cele, zadania życiowe, pełnić wolę Bożą, ponieważ Bóg nas umacnia. Chrystus Pan zostaje z nami. Mówi, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Ilekroć uczestniczymy w Eucharystii, we mszy świętej, zawsze doświadczamy Boga osobowego. Chcemy być zawsze godni przyjmowania Najświętszego Sakramentu, zapraszania Boga żywego do naszego czystego serca, do naszego życia. Eucharystia to miłość ofiarna. Tak uczymy się postawy życia, żyć dla Boga, dla ludzi. W tej służbie Bogu i ludziom, zapominając o sobie, bez reszty jakby chcemy spalać się z miłości do Boga, do drugiego człowieka.
Uczestnictwo we mszy świętej pozwala nam w świetle wiary patrzeć na drogę naszego życia, widząc przed sobą Jezusa Chrystusa, dostrzegając drugiego człowieka. Pan Jezus w Wieczerniku Wielki Czwartek ustanowił też sakrament kapłaństwa. To dzień wyjątkowy, Wielki Czwartek, gdy dziękujemy za każde powołanie kapłańskie. Dziękujemy za tych, którzy służą przy ołtarzu, w konfesjonale, którzy niosą Chrystusa Pana drugiemu człowiekowi, którzy głoszą Ewangelię, są szafarzami sakramentów świętych na naszej polskiej ziemi i na wszystkich kontynentach. Ogarniamy w tym dniu szczególnie naszą modlitwą i miłością wszystkich powołanych do służby Bożej, modląc się równocześnie, by nie zabrakło nowych powołań, by młodzi ludzie dali pozytywną odpowiedź Panu, który mówi: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Prośmy Pana żniwa, by posłał robotników na swoje żniwo. Modlimy się o powołania kapłańskie, zakonne na naszej polskiej ziemi, na całym świecie. Wyjątkowy to dzień, Wielki Czwartek. Wpatrujemy się w oblicze naszego Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, klękamy przed hostią białą. Staramy się w tym dialogu z Bogiem osobowym wypowiedzieć wszystko to, co nas stanowi, dziękując za dar życia, za dar powołania, równocześnie modląc się, byśmy zawsze szli przez życie z Chrystusem Panem, a w Eucharystii, we mszy świętej doświadczali zawsze Jego żywej obecności. Wielki Piątek to dzień męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kierujemy w tym dniu szczególnie nasze spojrzenie na krzyż Chrystusa Pana. To znak zwycięstwa. Chrystus Pan jest z nami. Miłość ukrzyżowana, zbawiająca świat i człowieka. Pan Jezus Nie popełnił żadnego grzechu, a przyjął na siebie grzechy wszystkich ludzi i cierpiał za innych. Uświadamiamy sobie, że grzech jest wykroczeniem przeciw rozumowi, prawdzie, prawemu sumieniu, jest brakiem prawdziwej miłości względem Boga i bliźniego z powodu niewłaściwego przywiązania do pewnych dóbr. Rani on naturę człowieka i godzi w ludzką solidarność. Został określony jako słowo, czyn lub pragnienie przeciwne prawu wiecznemu. Tak czytamy w katechizmie Kościoła katolickiego. Chrystus Pan, cierpiący na krzyżu za nasze grzechy, dokonuje dzieła odkupienia rodzaju ludzkiego. Ten krzyż to znak i naszego zwycięstwa. Jeżeli to, co trudne, z czym sobie nie możemy poradzić, ofiarujemy Panu Jezusowi ukrzyżowanemu, wtedy to nasze życie zasługuje na życie wieczne. Wtedy to, co dla nas jawi się jako cierpienie, jako szczególne wyzwanie, jest jakby włączone w dzieło odkupienia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Pan mówi: ufajcie, jam zwyciężył świat. Z pomocą Bożą zawsze w tym znaku krzyża zwyciężymy, bo krzyż to znak zwycięstwa. Wielka Sobota to też dzień wyjątkowy w czasie Triduum Sacrum, gdy adorujemy Pana Jezusa w Bożym grobie, klęczymy przed Panem. To, co nas stanowi, całe nasze życie, chcemy przed Bogiem raz jeszcze jakby przeanalizować, jakaś wyjątkowa retrospekcja duchowa, wewnętrzna. Klęczymy przed Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie, przy Bożym grobie. Chcemy, ażeby to doświadczenie dla nas tak oczywiste, to spotkanie z Bogiem przyniosło owoce duchowe w postaci naszego nawrócenia, umocnienia w wierze. Wigilia Paschalna, Wielką Sobotę, także czytelna symbolika w Bożym Słowie.
Ogień, woda. Czytania, których treść zgłębiamy, mówią nam o tym, że Chrystus Pan jest dla nas światłem, rozświetla drogę naszego życia, zakamarki naszego serca. Na tej drodze, w świetle nauk Jezusa Chrystusa, idąc za Panem, możemy realizować dobro, które nadaje sens naszemu życiu i wlewa w nasze serce prawdziwy pokój. Możemy przyjąć do naszego serca tę miłość ukrzyżowaną Boga żywego. Ta miłość, jak uczy nas święty Jan Paweł drugi w Dives in Misericordia, jest nawet potężniejsza niż śmierć. Chcemy zawsze w zdrojach wody żywej oczyszczać się. Chcemy, potrzebujemy tego przebaczenia, które Pan Jezus nam ofiaruje w sakramencie pojednania. Pragniemy tej wody żywej, Boga, który jest sprawiedliwy, ale jest miłosierny. I ta symbolika ognia i wody jest dla nas tak czytelna, tak piękna. Zanurzamy się w tym Bożym Słowie przygotowanym w Wigilię Paschalną. Poranek wielkanocny, tajemnica największa naszego życia chrześcijańskiego, zmartwychwstanie Pana. Ukazuje nam Jezus Chrystus wszystkim drogę poprzez mękę krzyżową, śmierć i zmartwychwstanie. Gdy jesteśmy z Panem, idziemy przez życie z Jezusem Chrystusem, to właśnie cierpienie, które przychodzi nam przeżywać, zgłębiamy w świetle wiary, tajemnicy i blasku, w świetle krzyża Chrystusowego i patrzymy na śmierć, która jest momentem szczególnym, tą bramą, przez którą przechodzić do innego życia, do wieczności, ze zmartwychwstałym Panem, do tej rzeczywistości tak upragnionej przez duszę naszą. Dusza nasza pragnie Boga, Boga żywego. Tu na ziemi w Eucharystii umacniamy się chlebem niebieskim, by pokonywać różne przeciwności w chwilach cierpienia, by doświadczać mocy obecności Pana i aby po zakończeniu ziemskiego pielgrzymowania radować się tym widzeniem uszczęśliwiającym. Do tej rzeczywistości nas zaprasza zmartwychwstały Jezus.
Niech te dni paschalne, tak piękne, tak głębokie w przeżyciach, pozwolą każdemu z nas raz jeszcze wniknąć w tajemnicę naszego życia, dziękując Bogu za dar życia, za dar Chrztu Świętego, za każde dobro, które otrzymujemy z ręki Pana. Te przeżycia tak głębokie w duchu wiary, Triduum Świętego i Zmartwychwstania Pańskiego, niech nam wszystkim pozwolą patrzeć w przyszłość w świetle wiary, pełnić wolę Bożą, doświadczać w swoim sercu prawdziwego pokoju i tej radości ducha, którą przynosi nam zmartwychwstały Jezus. Abyśmy dzięki temu zjednoczeniu z Bogiem w Eucharystii, doświadczając tej tajemnicy męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa, abyśmy mogli mocą Bożą zasłużyć sobie na zbawienie, na życie wieczne, bo to jest cel dla każdego ucznia Pana najważniejszy. Zatem życzę wszystkim przeżywania tych dni pięknych, tak głębokich treści, które niosą tych dni, które nam pozwalają spojrzeć na nasze życie w duchu żywej, głębokiej wiary. Życzę wszystkim tych właśnie przeżyć w jedności z Panem ukrzyżowanym, zmartwychwstałym, abyśmy mogli trwać przy Panu każdego dnia, bo wtedy ta tajemnica Boga żywego w naszym sercu przeżywana tak właśnie uzdolni nas <clears throat> do realizowania naszego powołania. Powołania, które te dni Triduum Świętego Zmartwychwstania Pańskiego nam tak pięknie obrazują, wyjaśniają, nadają najgłębszy sens dniom naszego życia ziemskiego. Życzę, byśmy w świetle tej tajemnicy zmartwychwstania Jezusa z ufnością idąc przez naszą codzienność zdążali do tego celu, który nam wskazuje zmartwychwstały Jezus. Wszystkim dużo zdrowia. Życzę tej radości paschalnej, którą przynosi zmartwychwstały Jezus. Życzę tej radości, która płynie ze spotkań w gronie osób najbliższych. Życzę wszelkiej duchowej radości którą te święta wielkanocne każdemu z nas przynoszą. Niech wybrzmi w naszym sercu w te dni i w całym naszym życiu. Alleluja. Szczęść Boże.